Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Nasze filmiki pojawiają się zawsze 2 razy w tygodniu, w sobotę oraz w środę.
Wbijajcie też na nasz drugi kanał, no to gramy.
No to gramy! A dzisiaj zapraszam Was na megaśny filmik! Agata, ciekawe jak ten Karmelek został sam bez nas w domu.
No, ja też cały czas o nim myślę i tęsknię za nim.
Słuchajcie, dzwoniłam dzisiaj do babci i babcia powiedziała, że Karmelek ma się bardzo dobrze.
No to dobrze, uspokoiłaś nas, mamo, ale i tak strasznie za nim tęsknimy.
Nie mamy kogo głaskać, przytulać.
Codziennie się nim opiekujemy, dajemy mu jeść, bawimy się z nim, brakuje nam tego.
Dziewczyny, doskonale was rozumiem. Ja jak byłam w waszym wieku i pojechałam na kolonię, to też strasznie tęskniłam za moim chomikiem. Miałam wtedy chomika, który nazywał się Tosia i bardzo lubiłam się nim właśnie opiekować, zajmować, dawać mu jeść i też mi tego brakowało.
No tak, zwierzątko jest jak członek rodziny.
Dziewczyny, tak myślałam, że będzie wam brakowało właśnie takiej opieki, takiego zajmowania się swoim pupilkiem. I dlatego mam dla was mega, mega, mega niespodziankę.
Niespodziankę, a co to takiego?
My uwielbiamy niespodzianki, tak!
Chodźcie, znajdziemy sobie jakąś fajną, przytulną ławeczkę, to pokażę wam coś naprawdę fajnego.
Mamo, daleko jeszcze, bo już się nie mogę doczekać.
Nie, już niedaleko. Przejdziemy tylko na drugą stronę i tam jest takie fajne miejsce.
Wow, jak tutaj mnóstwo kaczek!
Poczekajcie, kochane kaczuszki, nakarmię was, proszę bardzo. Widzicie, jak zjadają.
Dobrze, że tutaj na miejscu jest kaczkomat, to nakarmimy je trochę.
Taką ziarenka kaczuszki. Słoneczka, proszę.
Dziewczyny naprawdę uwielbiają się opiekować różnymi zwierzętami. Na pewno bardzo się ucieszą z tej niespodzianki, którą dla nich mam.
Agatko, a chciałabyś jakieś takie wielkie, dzikie zwierzątko nakarmić?
Tak, najlepiej lwa.
Wow, Agatko, ty to sama jesteś jak lew.
Lew to tylko taki większy kociak.
Ej, Agatka, a ty co tutaj robisz?
Co? No jak to co? Zobacz, już skończyłam malować obraz. Jak ci się podoba?
No powiem ci, że masz talent, Aga.
Chciałabym kiedyś zostać taką prawdziwą malarką.
Dobra, siadajmy tutaj, dziewczyny.
Okej. No mamo, no zapomniałaś, że miałaś nam coś dać. Szybko wyciągaj tą niespodziankę.
No mama, mama, szybko, szybko!
Dziewczynki, mam dla was Bitzee!
Bitzee, super, dziękujemy, mamo!
Wow, ale mega!
Zobaczcie!
Przecież Bitzee to cyfrowe, interaktywne zwierzątko.
A jak za to pociągnę, to co się stanie? Wow, to jest jakieś fajne zwierzątko w środku! Ono coś do mnie mówi!
Tak, bo Bitzee reaguje na dotyk i ruchy. Wyciągnijcie z pudełka swojego pupilka, a same zobaczycie, jaka fajna jest z nim zabawa.
Zobaczcie, kochani, tak wygląda nasze Bitzee po rozpakowaniu. Żeby zacząć z nim zabawę, musimy usunąć tą folijkę. Uuu, jak się cieszy!
Dobra, odklejamy folijkę.
Satysfakcja.
Satysfakcja. Jak się cieszy malusek!
I teraz, Agatko, przyciągnij po tym pasku od lewej do prawej strony. Cześć, Bitzee! Co mi oferujesz? Wow, co to jest? Jakie cute!
Cześć, Bitzee.
Ej, ale mega, jak pogłaszczy. Bitzee jest szczęśliwy, tak się z nim fajnie bawię.
Ja tak samo.
A teraz z góry na dół. Wow, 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 Bitzee, wszystko okej? Bitzee, żyjesz? Jest, dobra.
No widzę, że przeszłyście już pierwszy etap poznawania swojego Bitzee.
O, jaki sweet. Dobra, teraz przesunę po pasku może w tą stronę. Co zrobisz? O, jaki jest szczęśliwy, ty pogłaszczy go. O, jaki cute.
Dziewczyny, Bitzee jest po prostu jak prawdziwe zwierzątko. Trzeba się nim cały czas zajmować i zaspokajać jego potrzeby.
Takie poznawianie zwierzątka jest bardzo ciekawe.
Chyba poznawanie.
No to przecież tak powiedziałam.
No tak, ale trzeba się nauczyć jego obsługi.
Dziewczyny, a wiecie, że w Bitzee można skolekcjonować aż 15 zwierzątek?
Serio? Aż 15?
Zobaczcie, teraz będę sprzątać jego kupę. Popatrzcie, pyk. I do śmieci.
Tak, i właśnie kiedy nasz Bitzee zrobi na przykład kubkę, to wtedy to się pojawia po prostu taka informacja w takim dymku. I Agatce się ona pojawiła.
Są też inne informacje, na przykład kiedy jest głodny, kiedy chce, żeby go poprzytulać, pogłaskać, to właśnie wysyła taką wiadomość.
Przytulić? Tak, w takim dymku.
Dziewczyny, chodźmy teraz do domu. Nauczycie się
Mamo, poczekaj, bo mój zwierzaczek zrobił kubkę. Muszę po prostu, wiecie, ogarnąć go, tak.
posprzątać. <laughs> Siła wyższa.
Posprzątać tą kubkę.
Posprzątaj kubkę Bitzee i idziemy do domu. Nauczcie się jeszcze lepiej obsługi, a jutro mam dla was fajny challenge. Może zrobimy cały dzień opiekuję się Bitzee.
Ej, dobra, ej, Aga, to jest mega super pomysł. Mi się mega właśnie spodobało to Bitzee, więc ten challenge to będzie po prostu coś super aśnego.
Tak.
No właśnie, a my lubimy challenge, prawda?
Tak.
A ja uwielbiam się opiekować zwierzątkami, więc ten challenge też jest dla mnie.
Wow, już nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia.
The next day.
Monika, jak ci się spało?
No, całkiem w porządku, ale już z samego rana i taki upał.
No co się dziwisz? Przecież są wakacje, musi być gorąco.
No w sumie masz rację. Śniło ci się coś w nocy?
Mi nie, a tobie?
Mi się śniło, że była zima i trzeba się było grubo ubierać.
O, nie włożyłam teraz kurtki i czapki na siebie. Ej, Monika, a co dzisiaj będziemy robić?
No, mama coś wspominała, że mamy iść na plażę, kąpać się. Przecież w taką pogodę to co można innego robić?
Ale przecież dzisiaj mieliśmy mieć challenge.
A no tak, cały dzień z naszym pupilem, z Bitzee!
A on też może iść z nami na plażę?
No pewnie, że może z nami pójść na plażę. Przecież możemy go zabierać wszędzie!
No nie ma na co czekać. Chodźmy po Bitzee.
Mamo mówiła, że mieliśmy dzisiaj iść na plażę się kąpać.
Dziewczyny, spokojnie, plaża nie ucieknie, a dzisiaj jest tak gorąco, że taki spacerek w chłodnym, zacienionym lesie będzie chyba lepszy od plażowania. A poza tym chyba dobrze wiecie, że zwierzątka też trzeba wyprowadzać na spacer.
No tak, i dlatego wzięliśmy nasze Bitzee.
Bitzee, zobacz, jaki świat jest piękny i kolorowy.
Słuchajcie, Bitzee to przecież takie cyfrowe zwierzątko, ale przeniesione do takiego realnego świata fizycznego, No można się nim po prostu opiekować tak jak normalnym zwierzątkiem, tak, a nawet jeszcze fajniej.
Normalnym zwierzątkiem. Mhm.
Słuchajcie, dzięki Bitzee dziewczyny chociaż na chwilę odkleiły się od telefonów, od komputerów, a jeszcze dodatkowo dzięki temu, że zajmują się zwierzątkami, no stały się takie troskliwe, takie opiekuńcze, od rana do wieczora o niczym innym nie myślą, tylko żeby właśnie spełniać oczekiwania Bitzee. Także bardzo pozytywny tutaj jest aspekt posiadania tych zabaweczek.
W zależności od tego, jaki ruch się wykona, Bitzee różnie reaguje. Zobaczcie, zobaczcie, kiedy go szejkujemy, kręci mu się w główce i jak zabawnie szaleje.
Zupełnie tak jak na wesołym miasteczku, na karuzeli.
Jejku, co się z nim dzieje? Bitzee, on jedzie teraz samochodem. Bitzee, co się z tobą dzieje? Okej, mam coś w słoiczku, czyli chyba mam nową postać. Musimy to sprawdzić. Przejdźmy tutaj, słoiczek. Tak, mam rybkę. Mogę nakarmić Bitzee i wtedy będę miała nową postać. Dobra. Uwaga. I chyba będę miała takiego kociaczka. Wow, a no tak, przecież kociaczek je rybkę. Jaki sweet! Nowy zwierzak odblokowany, ale się cieszę!
Trzeba odblokować wszystkie 15 zwierzątek.
Ja też jestem bardzo ciekawa, jakie pupilki jeszcze mi się trafią.
Słuchajcie, dzięki takiej fajnej obudowie można Bitzee zabrać wszędzie. Mieści się do torebki, do kieszeni. Dlatego dziewczyny wszędzie z nim chodzą ostatnio.
Dzięki temu ten challenge nie będzie aż taki trudny i go zaliczymy. Słuchajcie, każda postać przechodzi takie jakby trzy fazy. Najpierw jest takim malutkim zwierzaczkiem, potem jest dorosłym zwierzakiem, a potem jest to Super Bitzee.
To tak jak my. Ja jestem malutka, Monika jest troszkę większa, a mama jest dorosła.
Tak, jestem super mama. Monika, a może opowiedz, co zrobić, żeby zwierzątko stało się super Bitzee?
Okej, już wam pokazuję. Tutaj mamy takie serduszko. I żeby po prostu przejść na kolejny level swojego Bitzee, to serduszko musi się zapełnić. A żeby zapełnić to serduszko, musicie dawać jeść swojemu Bitzee, głaskać go. Dobra, ja teraz dam mojemu Bitzee jeść. Proszę, kochany. Ten mój Bitzee, co potrzebujesz? Dobra, klikamy. Okej, czyli tak, mój Bitzee potrzebuje jeść. Już ci daję jeść, kochany. Okej? Proszę bardzo, jedz sobie. Jej!
Monika, ten twój Bitzee to straszny głodomor, cały czas tylko je.
No tak, no bo przecież małe zwierzątka potrzebują dużo jedzenia, żeby urosnąć.
No tak, masz rację.
Wow! Mój Bitzee ten zaraz urośnie, ale się cieszę. Teraz muszę mu dawać dużo jeść. Proszę, kochanie, rośnij, rośnij. Muszę go trochę też popieścić. O, jest, jest! Staje się starszy! Jest! Jesteś już super Bitzee! I mam jakiś prezencik. Co to jest? Tak, mam nowego Jejku, ale super! Widzicie, tak to się robi.
Monika, pokaż mi, jakie jest nowe zwierzątko.
Dobra, już. Rybka! To jest przecież rybka, widzicie, ona tutaj takie bąbelki wysyłała przed chwilą.
Pokaż.
No tak.
Ale fajna.
Jaka ładniutka.
O, muszę jej dać jeść.
O, chciałam ją pogłaskać troszkę.
O, dobra, to proszę mamo, pogłaskaj.
Ale fajne to Bitzee, nawet dorosły się <laughs> może wciągnąć do tej zabawy, naprawdę.
Zobaczcie, mam nowego pupilka, tylko muszę tutaj przejść. Tutaj mam słoik i otwieramy słoik, serek. O, co to jest?
O, co to będzie?
Zobaczcie, myszka!
To może być myszka? Jaka słodka!
O!
Mogę też ją pogłaskać?
Tak, pogłaskaj.
O, cześć myszko, jaka sweet.
Dobra, widzę, że zabawa Bitzee bardzo wam się podoba, ale chodźmy może wreszcie na plażę trochę, poplażować.
Oj, tak. Okej, mamo, ale na plaży będziemy mogły zabrać nasze Bitzee.
No jasne, nawet musicie zabrać Bitzee, bo przecież macie challenge, tak?
No przecież.
Musicie się nimi opiekować cały dzień.
No tak.
Kąpać może Bitzee się nie będą. <laughs>
Ale będą się opalać na słoneczku.
Zobaczcie, biorę Bitzee do kieszeni i lecimy nad jeziorko na kąpanko. Jej, ale mega! Już jesteśmy na plaży i zaraz się będziemy kąpać.
Popatrz! Monika, wzięłaś materację i kółka, wszystko potrzebne do pływania.
No pewnie, że tak, o niczym spokojnie, Agatka, nie zapomniałam. Ale najważniejsze, że wzięłyśmy Bitzee.
One chyba pierwszy raz są nad jeziorkiem.
Okej, ale zanim pójdziemy do wody, pokażemy wam, jak grać w specjalne gry. O nie, mój Bitzee coś potrzebuje. Poczekajcie chwilkę, za chwilkę pogramy. Aha, on chce spać. Dobrze, już cię usypiam. O, Bitzee śpi. Jest dobra i zadanko się zaliczyło.
Właśnie od czasu do czasu przysyła taką wiadomość, właśnie, że chce spać, że zrobił kupkę, albo że jest głodny i trzeba odebrać tę wiadomość i spełnić jego prośbę, prawda?
Tak. Dobra, już wam pokazuję, jak się gra w te gry, a więc tak, przechodzimy sobie tutaj. Jeżeli chcecie zagrać w grę, no to wasz Bitzee musi być super Bitzee, no bo inaczej wtedy nie będziecie mieli tej zakładki gry.
Czyli gry odblokowują się po prostu, kiedy zwierzak jest już dorosły, jest super Bitzee.
Słuchajcie, niby te gry są proste, ale trzeba troszkę potrenować, żeby mieć dobry wynik. Mój rekord to 15. Piszcie nam w komentarzach albo w społeczności, czy wam udało się osiągnąć lepszy wynik.
Ale Monika, słuchaj, czy tutaj jest tylko jedna gra?
Tak? Nie, mamo, no jak jedna? Każdy zwierzaczek ma swoją inną grę.
Dzięki temu ta zabawka nigdy się nie znudzi.
Zobaczcie, jak trudno oderwać się od tych zabaweczek. Muszę wyganiać dziewczyny, żeby szły się kąpać. Dobra, dziewczyny, idźcie trochę na plażę, trochę się pokąpać. Zobaczcie, ile ludzi już jest.
A kto zajmie się naszym Bitzee?
No jak to kto? Ja!
No dobra, Agatka, lecimy się kąpać, chodź.
O malutki, co chcesz jeść? Tak? O, a może cię pokołysać troszkę? Tak, chyba będziesz spał. Ej, zabawa tymi Bitzee naprawdę jest fajna. <laughs> Przypomniało mi się, jak dziewczynki były takie malutkie i takie słodziutkie minki się właśnie do nich robiło. Zmieniało im się pieluszki, a one tak się cieszyły. To te Bitzee też właśnie <laughs> takie są.
Chodźcie dziewczynki, wezmę wam coś do picia, albo jakieś lody, albo jakieś szejki, trochę się schłodzimy.
Okej. Dobra, to my w tym czasie pobawimy się Bitzee. O nie, mój Bitzee coś potrzebuje. Już, słoneczko, co byś chciał? O nie, zrobił kubkę, dobrze. Już sprzątam, już sprzątam, spokojnie, nie bądź smutny. Pyk, pyk, pyk. I do kosza na śmieci.
Oj, słodziaczku, muszę ci dać jeść. Jak my jemy, to oczywiście, że ty musisz jeść razem z nami. Co takiego pysznego byś chciał? Żółw to chyba sałatę by chciał zjeść. Dobra, klikam w jedzonka. O, jaki piękny. Ale super zajadasz. Jak będziesz tak jadł, to szybko urośniesz. Tak jak ja. Zawsze mi to rodzice powtarzają.
Dziewczyny, złożyłam już zamówienie, zaraz będzie pyszne jedzonko.
Jej! Ale mamy fajne wakacje.
Dobra, Agatka, chodźmy już spać. Ja jestem strasznie śpiąca. I w ogóle zobaczcie, kochani, jak fajnie właśnie w nocy widać Bitzee. O, zobaczcie, mój Bitzee też już poszedł spać. Ciii. O, słyszycie, jak on chrapie?
Mój Bitzee już nie chce spać. On chce się dalej jeszcze bawić. Zobaczcie, jak się ślizga. W tą stronę i w tą. Siu! Łobuziaku, pora już spać. Śpi, śpi, jutro rano się zobaczymy. Widzicie? Zasnęła. Mój pupilek jest bardzo posłuszny. Klikajcie łapeczki w górę dla naszych mega zwierzaków.
Jeżeli chcielibyście zakupić Bitzee, to link do strony sprzedawcy jest w opisie.
Oglądajcie nasze filmiki w każdą środę i w każdą sobotę.
Wbijajcie też na nasz drugi kanał, no to gramy. Odwiedzajcie nas na naszym Facebooku oraz naszym Instagramie. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!
Pa, pa!